Emilia Kujawa, dzień dobry. Zobaczcie RSnews w piątek. Zarzut wyrządzenia szkody w wysokości 1 000 000 złotych katowickiemu holdingowi węglowemu usłyszał prezes Szczecińskiej Morskiej Stoczni Remontowej Gryfia. Sprawa dotyczy okresu, gdy był on jego wiceprezesem. Artur T. został zatrzymany w czwartek i przewieziony do prokuratury okręgowej w Katowicach. Wraz z innym członkiem zarządu spółki mieli zawierać umowy na sporządzanie opinii prawnych, mimo że holding miał zapewnioną obsługę w tym zakresie. Nie wiadomo, czy przyznali się do winy. Po wpłaceniu poręczeń zostali zwolnieni. Grozi im do 10 lat więzienia. Ostatnie godziny dzielą nas od rozpoczęcia wyborów do Parlamentu Europejskiego. Te odbędą się w Polsce w najbliższą niedzielę. Od północy zacznie obowiązywać cisza wyborcza. Nie można podczas niej prowadzić agitacji, organizować pochodów czy rozpowszechniać materiałów wyborczych. Cisza wyborcza potrwa do godziny 21 w niedzielę, czyli do zakończenia głosowania. Za jej złamanie grozi grzywna. Maksymalnie to 1 000 000 złotych. Riki, tiki, chroń tropiki, czy ryby tańczą twista, kiedy woda czysta? Takie hasła skandowali uczestnicy młodzieżowego strajku klimatycznego, który przeszedł ulicami Szczecina. Wzięło w nim udział kilkaset osób. Byli to głównie uczniowie szczecińskich szkół. Chodziło o to, aby przy okazji eurowyborów zwrócić uwagę na takie kwestie jak zmiana klimatu czy ochrona środowiska i aby nie doszło do katastrofy ekologicznej. Podobne marsze odbyły się w wielu miastach na całym świecie. Z użyciem jednośladów i dzięki sile własnych mięśni przemierzą ponad 800 kilometrów. Czterech żołnierzy wyruszyło w piątek z koszar 12. Brygady Zmechanizowanej przy Alei Wojska Polskiego w Szczecinie w rowerowy rajd weterana. Chcą zwrócić uwagę na problemy osób, które służyły ojczyźnie. Rajd nazwany jest gwiaździstym, bo w jego ramach uczestnicy zjeżdżają się na obchody Dnia Weterana z całej Polski. Te odbędą się w tym roku, w przyszły weekend w Rzeszowie. W weekendowym wydaniu RSnews to już wszystko. Zaglądajcie na radioszczecin.pl po najświeższe informacje, także wyniki niedzielnych wyborów do Europarlamentu. Do usłyszenia i do zobaczenia.